Były złożone w poszczególnych ministerstwach.
To wy konkurencja? Wy konkurencja?
Raz jeszcze kopię przekazaliśmy także u pani premier. Naszą delegację przyjął minister pracy, pan minister Kosiniak-Kamysz. My przyjmujemy jako centrala ruchu zawodowego, jako Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych też te postulaty. Będziemy je nagłaśniać, będziemy o nich mówić, będziemy domagać się ich realizacji. Będziemy was systematycznie informowali o stanie ich realizacji. Pan minister obiecał, że na najbliższej Radzie Ministrów przekaże nasze oczekiwania dla całej Rady Ministrów. My zgłosiliśmy jeden główny postulat. Poza tymi postulatami, które były tam opisane, że oczekujemy, że pani premier wraz z ministrami, w których złożyliśmy petycję, spotka się w najbliższym czasie z przedstawicielami branżowego ruchu zawodowego celem omówienia tych postulatów, celem omówienia ich realizacji. Nasz wniosek został przez pana ministra przyjęty. Zobaczymy, poczekamy na realizację. Będziemy się dopominać i jako centrala Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych gwarantujemy, że